Sędzia liniowy z chorągiewką czerwoną Jerzy Wilk i sędzia liniowy z chorągiewką żółtą pan Henryk Kulaszyński.
Państwa bardzo serdecznie, mecz 32. kolejki Mistrzostw drugiej ligi. W Policach miejscowy Chemik podejmuje zielonogórską Lechię Polmozbyt.
Wszyscy ci panowie reprezentują OKS Jelenia Góra.
Zielonogórzanie tradycyjnie w zielonych strojach, drużyna gospodarzy w białych spodenkach, czerwonych koszulkach. Spotkanie dzisiejsze prowadzić będą jako główny sędzia Andrzej Domin, pomagać mu będzie z chorągiewką czerwoną Jerzy Wilk, z chorągiewką żółtą Henryk Kulaszyński, sędziowie z OKS-u Jelenia Góra. I składy obu ekip rozpoczynamy od gości zielonogórskiej Lechii Polmozbyt z numerem pierwszym Ireneusz Maszewski, z dwójką Krzysztof Gnatowicz, z trójką Mariusz Gumienny, z czwórką Wojciech Winograd, z piątką Wojciech Pochylski, z szóstką Krzysztof Jutrzenka, z siódemką Zbigniew Sawczuk, z ósemką Marek Czerniawski, z dziewiątką Paweł Michalski, z dziesiątką Paweł Ratajczak i z numerem 11 Rafał Zych. Drużyna gospodarzy to w bramce z numerem pierwszym Robert Kamiński, z dwójką Sylwester Zdrojewski, z trójką Tomasz Ziętek, z czwórką Artur Kałużny, z piątką Andrzej Starczewski, z szóstką Piotr Blasius, z siódemką Robert Krusiewicz, z ósemką Mariusz Schmidt, z dziewiątką Józef Rębisz, z dziesiątką Adam Kulbacki, z numerem 11 Jacek Ratajczak. Drużyna zielonogórska nadal osłabiona brakiem dwóch zawodników pauzujących za kartki, a więc Piotra Czerniawskiego i Zbigniewa Korszuna. Do końca stał pod znakiem zapytania występ kapitana Lechii Polmozbyt Zbigniewa Sawczuka. Po rozgrzewce kapitan drużyny zielonogórskiej zdecydował się na to, iż wystąpi w dzisiejszym spotkaniu. Krusiewicz ładnie oszukał tam Pochylskiego. Krusiewicz do środka, tam jest Blasius. Krusiewicz 1-0. Zagapiła się obrona drużyny zielonogórskiej, proszę Państwa. W 8. minucie Krusiewicz zdobywa bramkę dla Chemika Police. 9. minuta spotkania, zamieszanie na polu karnym drużyny zielonogórskiej. Najpierw strzał Krusiewicza, podanie do Blasiusa.
Ósma minuta spotkania, prowadzenie dla zespołu gospodarzy zdobywa Robert Krusiewicz, grający z numerem 7.
Blasius wycofuje piłkę z powrotem do Krusiewicza i ten w 9. minucie zdobywa pierwszą bramkę dla gospodarzy. A więc, proszę Państwa, od 9. minuty zielonogórzanie przegrywają w Policach z miejscowym Chemikiem 0-1.
Jutrzenki. Ten pędzi do przodu, uderzył Krzysztof Jutrzenka, no i bardzo celne uderzenie naszego zawodnika. I bramkarz drużyny Chemika Robert Kamiński uderzył się przy tej interwencji w słupek. Teraz wysoki Ratajczak z drużyny Polic. No i było bardzo groźnie. Samobójcza bramka, proszę Państwa. Niestety 0-2 przegrywa Lechia Polmozbyt.
Wyskoczył do piłki Wojciech Winograd i posłał ją tak nieszczęśliwie, że ugrzęzła ona w prawym rogu bramki Ireneusza Rymaszewskiego. No na pewno Wojciech Winograd chciał interweniować skutecznie, wybić piłkę poza bramkę. No niestety, niestety trafiła ona w światło naszej bramki i oto w 22 minucie Zielonogórzanie przegrywają na boisku w Policach 0-2.
22 minuta spotkania, 2-0 dla zespołu Chemika.
Teraz szansa dla podopiecznych Bronisława Przygrodzkiego. Marek Czerniawski, ładny strzał, ale jednak miał kłopoty Robert Kamiński z wyłapaniem tej piłki. Odbiła się gdzieś od
Blasiusa do swojego kolegi. Jednak chyba dośrodkowanie. Proszę Państwa, i bezpośrednio z rzutu rożnego Piotr Blasius zaskoczył Ireneusza Rymaszewskiego w 39 minucie spotkania. Gospodarze prowadzą 3-0. No i chyba już jest po meczu. Nie zdobędzie Lechia Polmozbyt chociażby jednego punktu w Policach.
39 minuta spotkania, 3-0 dla zespołu Chemika po bramce zdobytej przez Piotra Blasiusa, grającego z numerem 6.
Zasłonięty Rymaszewski, taka mocno podkręcona piłka przez Piotra Blasiusa.
Za chwilę sędzia Andrzej Domin rozpocznie drugą część spotkania 32. kolejki Mistrzostw drugiej ligi.
Rozpoczyna się druga część spotkania. W zespole gości widzimy jedną zmianę. Boisko opuścił grający z numerem 7 Zbigniew Sawczuk, a jego miejsce zajął Tomasz.
Przypomnijmy, że po 45 minutach Zielonogórzanie przegrywają z drużyną Chemika Police 0-3 Kamińskiego, a kontry drużyny Chemika są bardzo groźne.
Przewagi pod bramką.
Skowron sam na sam z Rymaszewskim, będzie 4-0. Jakżeż niewiele brakowało.
Rafał Zych nad poprzeczką.
Schmidt ładnie na dobieg do Kulbackiego. Kulbacki z prawej strony, wbieg w pole karne. Znakomita piłka do oznaczonego numerem 7 Roberta Kruszewicza. I proszę Państwa, czwarta bramka dla Chemika Police w 73 minucie. Czwarta bramka dla Chemika Police po strzale Roberta Krusiewicza. Druga bramka w tym spotkaniu zawodnika oznaczonego numerem 7.
4-0 dla zespołu Chemika, a zdobywcą czwartej bramki jest Robert Krusiewicz, grający z numerem 7.
Ładnie podciągnął tam, dostał piłkę taką na dobieg od Kulbackiego. No, przepraszam, właśnie otrzymał tą piłkę Kulbacki, podciągnął kilkanaście metrów, ładnie podał do Krusiewicza, ale najwyżej wyskoczył Piotr Blasius.
Dośrodkowywał.
Zych, krótko do Garbuli, Garbula, ponownie do Zycha, Zych ma okazję, żeby dośrodkować. Ładnie teraz Pochylski, no i najgroźniejsza sytuacja Lechii Polmozbyt w drugiej części spotkania, jedna z trzech najgroźniejszych w tym.
I arbiter meczu, pan Andrzej Domin z Jeleniej Góry, kończy Nieudany występ Zielonogórskiej Lechii Polmozbyt z Chemikiem Police.
Zakończyło się dzisiejsze spotkanie zwycięstwem zespołu Chemika 4-0.
Gospodarze wygrali 4-0.
A ja przypomnę, że bramki zdobyli pierwszą Robert Krusiewicz, ta także ostatnia, druga padła ze strzału samobójczego i trzecią Piotr Blasius.
Przypomnijmy szybciutko strzelców bramek. W 9. minucie Krusiewicz, w 22. samobójcza bramka Wojciecha Winograda, w 39. bezpośrednio z rzutu rożnego Blasius i w 73. minucie wynik spotkania na 4-0 ustalił Robert Krusiewicz. To była druga bramka tego zawodnika. Słaby występ zielonogórskiej Lechii, bodajże najsłabszy w rundzie wiosennej. Teraz Zielonogórzan czekają dwa trudne mecze, które zadecydują o tym, czy w przyszłym sezonie nadal Lechię Polmozbyt oglądać będziemy w drugiej lidze. I w tych nie najlepszych nastrojach kończymy naszą relację ze stadionu w Policach. Dziękujemy Państwu. Do widzenia.
Retransmisję meczu sponsoruje Zielonogórski Polmozbyt, dealer FSO.